Jesteśmy po kolejnym odcinku Tańca z Gwiazdami. Kolejny odcinek to już ćwierćfinał, ale zanim do tego przejdziemy.
Kolejny ten, co będzie.
No tak, już no.
O wow.
Jeżeli dobrze obliczyłem, jeżeli nic się nie zmieni.
Czyli teraz jest 1/8 finału. Gratuluję ci, Saro, 1/8 finału.
Dziękuję. Całe szczęście, że dałeś
Jestem taki dobry z ułamków.
No właśnie chciałem się pytać, czy byłeś dobry z matematyki?
radę.
Dopuszczający przez całą edukację.
Co? Bo cię po prostu nie było w szkole. Co? Przyznaj się.
Nie wracajmy do tego.
<laughs>
Okej, jest za wami odcinek, no właśnie, jak emocje po odcinku.
Super, przeszliśmy dalej.
No.
Woo!
<laughs> Tak, jest duża radość.
Tu jest, co? Dzisiaj było 6 pierwszych miejsc i jedno drugie. Super, że zajęliśmy jedno z pierwszych.
Ale o czym mówisz? Co?
No to jest, są...
Nie zrozumiałam.
No, wszyscy mają pierwsze miejsce, skoro nie odpadli. Odpada tylko jedno.
Okej.
Aha, o ja, a, aha.
Aha, no tak. Nie, no to jednak ta inteligencja jest,
Prawda,
Tak, tak.
no więc ta matma to ja nie, no.
porażająca. Czasem sam jestem przerażony.
Ja też w tym momencie jestem porażony, także no muszę tutaj, wiesz, przyznać rację.